Eksperyment numer 2 zakończony. Kolejna próbka została pobrana, a teraz pora na krótką analizę tego, co działo się wczoraj na torze Monza. Dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, 12 września, Daniel Biały, Echa Padoku. W świecie nauki zwykło się mówić, żeby eksperyment został uznany za udany, trzeba go powtórzyć co najmniej dwukrotnie. A co kiedy eksperyment nie wychodzi, a stawką są duże pieniądze? Wtedy zaczyna się zakrzywianie rzeczywistości i tak niestety dzieje się w chwili obecnej w Formule 1. Co ciekawe, Ross Brawn jeszcze przed tym sprintem na Monzy mówił o bardzo pozytywnym odbiorze tego typu formatu i o tym, że może on wejść na stałe do przyszłorocznej rywalizacji i zobaczymy taką rywalizację 7 lub nawet ośmiokrotnie. Co ciekawe, pojawiają się też pomysły, żeby tego typu rywalizacja, tego typu wyścigi stały się wyścigami samodzielnymi, gdzie będzie można zdobyć zdecydowanie większą ilość punktów. Prawda jest jednak taka, że w pobranej wczoraj próbce nie ma zbyt wielu wartości odżywczych dla kibica Formuły 1 i to trochę martwi. Dla mnie to jest taki klasyczny przerost formy nad treścią i zaczynam mieć poważne wątpliwości, czy taki format kogokolwiek może zachęcić do oglądania wyścigów Formuły 1. Skąd taki negatywny odbiór u mnie tego wydarzenia, skoro jeszcze niedawno mówiłem, że trzeba spróbować, trzeba dać Formule 1 szansę. Patrząc przez pryzmat tego wczorajszego sprintu, emocje w tego typu wyścigu są budowane przez negatywne wydarzenia, przez problemy kierowców, przez problemy na starcie, bądź kraksy, bardzo kosztowne kraksy. Równie dobrze moglibyśmy zakończyć tą wczorajszą rywalizację po drugim okrążeniu. Niewielka nagroda w stosunku do ewentualnego ryzyka podejmowanego przez kierowców raczej zachęca do takiej bardzo bezpiecznej postawy w tym wyścigu. Takie zachowawcze nastawienie na pewno panuje i wśród kierowców, i wśród samych zespołów. Myślę, że zasługujemy na zdecydowanie więcej. Zasługują na to również zespoły, jak i sami kierowcy. Po tych wczorajszych wydarzeniach dużo krytyki właśnie ze strony tych najbardziej zainteresowanych, a może inaczej, tych najbardziej zaangażowanych. A co do samego wyścigu, no to dużymi przegranymi tego wyścigu tutaj właśnie ta strata w przypadku ryzyka czy niepowodzenia jest bardzo duża. Największymi przegranymi są Pierre Gasly i Lewis Hamilton. Ten pierwszy na pewno nie powtórzy tego fantastycznego wyniku sprzed roku, a wszystko przez bardzo niewinnie wyglądający kontakt z Danielem Ricciardo. Z kolei jeżeli chodzi o Lewisa Hamiltona, Lewis popełnił na starcie milimetrowy, dokładnie dwumilimetrowy błąd. Chodzi o to, jak mocno odchylił tą łopatkę sprzęgła na starcie i to kosztowało go kilka pozycji. Właśnie ten błąd może okazać się dzisiaj bardzo kosztowny, postawi czy stawia Lewisa Hamiltona w bardzo trudnej pozycji.
Taki scenariusz, gdzie Lewis szybko spadł na tył stawki, nie pozwolił na wykonanie tego scenariusza napisanego wcześniej, scenariusza z wykorzystaniem Bottasa, o którym mówił Toto Wolff. Ewentualna zamiana pozycji wchodziła w grę, ale nie kiedy przedzielali ich rywale. Finn kończy ze złotym medalem, a w zasadzie srebrnym, który chyba nie jest wykonany ze srebra, ale zostawmy te kwestie gadżetów, które zostały wykorzystane, czy są wykorzystywane do zbudowania tego wyścigu sprinterskiego, pokazanie, że jest on ważniejszy, bardziej wartościowy niż w rzeczywistości jest. Dzisiaj Bottasa czeka pogoń z końca stawki, biorąc pod uwagę to, jak szybkim samochodem dysponował, to, że ma z tyłu nową jednostkę napędową. Pierwsza szóstka zdaje się być realnym celem dla Bottasa. Wszystko ponad to będzie już naprawdę uznawane w kategorii bardzo dużego sukcesu. Oczywiście mówię o normalnym wyścigu, bo jeżeli coś się w nim wydarzy takiego wyjątkowego, to nawet kierowca z końca stawki ma szansę być gdzieś z przodu. Uważajcie na McLareny. Tak mówiłem wczoraj i to właśnie McLareny mogą się dzisiaj okazać dla Hamiltona przeszkodą nie do przejścia. Stary dobry Ricardo wrócił chyba jeszcze na to za wcześnie, choć Daniel wczoraj tryskał energią. Dobrze było zobaczyć ten uśmiech, choć ukryty pod maską. Daniel powiedział, że kluczem do powrotu do dobrej formy była ta wakacyjna przerwa, zdystansowanie się do tego, co na torze i powrót z zupełnie innym nastawieniem. Może się wydawać, że McLareny będą dzisiaj taką naturalną przeszkodą dla Lewisa Hamiltona, zabezpieczą Maxa Verstappena, ale może szybko się okazać, że one będą największym zagrożeniem dla Verstappena. McLareny są szybkie, McLareny mają z tyłu jednostkę napędową Mercedesa. W końcówce prostych, przy użyciu czy przy wykorzystaniu tego cienia aerodynamicznego, Max może stać się łatwym łupem. Strategia to kolejna okazja na to, żeby dwa McLareny ograły jednego Red Bulla. Red Bull jest do tego przyzwyczajony, do gry jednym kierowcą przeciwko dwójce, ale nie do końca chyba zna wszystkie triki, jakie mają gdzieś w zanadrzu czy w rękawie strategowie, <clears throat> specjaliści McLarena. Aston bez dedykowanego pakietu na Monzę, mają zbyt dużo docisku. W Williamsie pewna nowość, George Russell po raz pierwszy przegrał taki bezpośredni pojedynek kwalifikacyjny, choć to kwalifikacje nie były, z partnerem zespołowym. Mówimy tu oczywiście o rywalizacji w samochodzie Williamsa. Giovinazzi obronił tą bardzo wysoką pozycję w pierwszej dziesiątce, a jeżeli chodzi o Roberta, on miał bardzo różne momenty w tym krótkim wyścigu. Na starcie coś nie zagrało, Robert mówi o kwestiach proceduralnych, podobnie jak Lewis pewnie coś tam milimetrowo nie zagrało, co spowodowało, że Robert został gdzieś daleko z tyłu, ale chwilę później bardzo odważnym manewrem po zewnętrznej zabrał się za rywali, ten nos wyścigowy nadal tam jest. Problem w tym, że Robert chyba był w tym ruchu, tym manewrze zachęcony tym, że się udało, trochę zbyt zachłanny, bo ta próba dobrania się czy wejścia pomiędzy Micka Schumachera a Yukiego Tsunodę tuż przed zakrętem nie mogła się udać. Mick tutaj chyba uratował całą sytuację, bardzo przytomnie uciekł poza tor, czym zostawił miejsce dla pozostałych kierowców. Gdyby nie to, kilku kierowców na pewno nie dokończyłoby tej rywalizacji.
Obejrzałem tą sytuację z wielu różnych kamer na pokładach samochodów. To nie mogło się dobrze skończyć. Ten kontakt z Yukim Tsunodą był wynikiem tego, że po prostu w tym zakręcie, w tym miejscu toru było za mało miejsca dla nawet dwóch samochodów, a co dopiero dla trzech. A nawet gdyby ta sztuka Robertowi się udała, gdyby nie doszło do tego kontaktu z Yukim Tsunodą, to prawdopodobnie całą sytuacją zainteresowaliby się sędziowie wyścigowi. Mick skarżył się, że na torze była żółta flaga, kiedy Robert go wyprzedził i rzeczywiście, słuchając komunikatów, patrząc na chronologię wydarzeń, pierwszy i drugi sektor w momencie, kiedy Robert wykonywał ten manewr, mieliśmy już żółtą flagę na torze. Wkrótce potem pojawił się komunikat o samochodzie bezpieczeństwa, choć na kierownicy w samochodzie Roberta Kubicy nie było widać tej żółtej kropki sugerującej, że na torze czy w sektorze znajduje się żółta flaga. Gdzieś tam w tle był też zielony panel, natomiast żółty panel pojawił się w miejscu, gdzie z toru wypadł Pierre Gasly. Ostatecznie kierowcy, nie kierowcy, tylko sędziowie nie zajęli się tą całą sytuacją, być może dlatego, że Robert znalazł się w tym żwirowym poboczu i to żwirowe pobocze okazało się dość kosztowne, czy ta wizyta na poboczu. Robert uszkodził podłogę, potem pojawiły się problemy z balansem i w zasadzie to było wszystko. Wielu wojowników klawiatury, internetowych wojowników klawiatury z Polski pożyczyło sobie portale czy konta społecznościowe Yukiego Tsunody, ale Tsunoda w tej sytuacji jakoś specjalnie nie zawinił. Zwykły incydent wyścigowy. Biorąc pod uwagę ilość miejsca i ilość samochodów, które się tam znajdowały, no coś takiego musiało się po prostu wydarzyć. Dzisiejszy wyścig to szansa na to, żeby pewne rzeczy poprawić. Nie mówię tutaj tylko o Robercie, ale również chociażby o Lewisie Hamiltonie. Dzisiejszy wyścig jest też kolejną szansą na niespodziankę na Monzy. Gasly wypadł z walki, ale być może McLaren naprawdę. Jestem pod wrażeniem tego, co McLaren pokazuje w ten weekend. Oby tak dalej. Dzisiejszy dzień jest też ważny z punktu widzenia przyszłości jednostek napędowych. Na Monzy zjechali się wszyscy, praktycznie szefowie koncernów zaangażowani bądź zainteresowani. Mówi się o Volkswagenie, rywalizacją w Formule 1. I dzisiaj prawdopodobnie zadecydują, jaki będzie ostateczny kształt tej jednostki napędowej. Ma być prościej, ma być taniej, mamy uciec gdzieś od tego układu odzyskiwania energii cieplnej na rzecz przedniej osi, czy zaangażowania przedniej osi w ten układ elektryczny. Ale jak będzie, zobaczymy. Mówi się o odroczeniu tego wprowadzenia nowej jednostki do roku 2026, ale poczekajmy na ostateczne decyzje, bo często okazywało się, że te pierwsze plotki, mówimy tutaj o Formule 1, w ostatniej chwili się nie potwierdzały, bo dochodziło do jakichś zwrotów akcji. Oby tym razem szybko zamknięto ten rozdział i zespoły spokojnie myślały o przygotowaniu tych nowych jednostek. Czy dzisiaj czekają nas emocje? Na pewno. Czy tak duże, jakich byśmy sobie życzyli? Tutaj mam pewne wątpliwości. Znowu kluczem będzie start, znowu kluczem może być strategia. Jestem bardzo ciekawy tego, jak McLaren wykorzysta tą swoją szansę. Oby nie było takich niecierpliwych ruchów, szczególnie ze strony Daniela Ricciardo, bo do ugrania dzisiaj jest naprawdę dużo, szczególnie w bezpośrednim pojedynku z rywalami, którzy są gdzieś blisko w tej klasyfikacji konstruktorów. Tyle na teraz. Życzę dobrego wyścigu, trzymajcie się i do zobaczenia później.